Dzień dobry, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Zaczynamy nowy tydzień. Nagranie, które widzieliście, to jest nagranie tak z naszej działki i tak jak ostatnio właśnie kosiliśmy w ubiegłym tygodniu. Nie jest to, słuchajcie, prosta sprawa. Żeby wykosić do takiego stanu trawnik na naszej działce, żeby można było powiedzieć, że jest trawa skoszona i gotowa po prostu do <laughs> użytkowania, to tam trzeba, my już przekosiliśmy ją 3 razy, a trzeba, myślę, jeszcze dobry raz, jak nie dwa, przelecieć ten trawnik. Można powiedzieć, że tak w 80% jest wykoszone 3 razy. Jeszcze mamy takie 20% od strony sąsiadów, między sąsiadami, a tak naprawdę tymi budkami dwoma, które stoją na działce. Tam jest jeszcze do zrobienia, bo tam jest naprawdę wysoka trawa, raz skoszona, najpierw trzeba to zgrabić, potem trzeba jeszcze pokosić 3 razy w jednym miejscu i dopiero wtedy można powiedzieć, że okej, jest w miarę ogarnięte. Wczoraj mieliśmy gości w ogóle na naszej działce. Byli moi rodzice, byli Pawła rodzice i był mój brat z żoną. Justynka z Mariolką nie przyjechały, bo właśnie aktualnie jadą nad morze, więc no też ja je rozumiem, one są po przeprowadzce, dojechane po prostu jak nie wiem co, więc jakby totalnie rozumiem, że chciały sobie zrobić dzień wolny, a nie jechać jeszcze w gości, tym bardziej, że teraz od mojego domu rodzinnego do miejsca właśnie, gdzie mamy działeczkę kupioną pod budowę, jest no z godzina drogi, więc wiecie, godzina w tą, godzina w tą, kilka godzin u nas na działce rodzice i mój brat byli. Ja rozumiem, że to jest kupę dnia wyrwane po prostu z życia. Ja to totalnie rozumiem, natomiast cieszę się, że moja familia była i Pawła również. Biedronka do mnie pisze wiadomość. Dzisiaj zaczynamy poniedziałek, ja właśnie montuję dla Was vloga, żeby on jeszcze dzisiaj wyszedł na kanał, chociaż Wy już go widzieliście, jak oglądacie tego vloga. Dzisiaj trochę będzie dzień zajętości, pracy przy firmie, ale właśnie muszę iść sobie umyć pędzle, ponieważ jutro mam spotkanie konsultacyjne i już nie chcę takimi oblepionymi pędzlami, tymi gąbkami. O. Muszę to zrobić, muszę to zrobić, muszę to zrobić, bo muszą mi też wyschnąć na jutro, a już wiecie, już nie jest tak super ciepło, że one raz, dwa wyschną, tylko one potrzebują takiej srogiej doby do tego, więc już mamy 9:21, jak teraz je umyję, no to będą miały 24 godziny na wyschnięcie, myślę, że to im wystarczy.
Poziomcia dzisiaj była w Boliłapce, tak? A Boliłapka to jest weterynarz w Złotoryi. Bardzo wam polecamy, jeśli jesteście z okolic, to bardzo polecamy. Ja już kiedyś o tym opowiadałam, ale to jest naprawdę weterynarz z krwi i kości. I taki, jak to się mówi, jak jest ksiądz z powołania, o, z powołania weterynarz, bo naprawdę tam wtedy Poziomcia jest tak bardzo zaopiekowana i w ogóle, i tak nie spieszą się tam, nie ma, że dawać na stół, tu odwracać na siłę i potem ten pies jest zestresowany. Jak byliśmy na ostatnim szczepieniu, w sensie ja byłam z Poziomką, to pani zasugerowała, no bo Poziomka bardzo się trząchała i bała i dlatego też pani zaproponowała, że jak będziemy gdzieś przejazdem w Złotoryi, to żeby wcześniej zadzwonić i po prostu z Poziomką wejść na smaczka, na ważenie i tyle. I tym samym ona się będzie oswajać. My chcemy jeszcze jedną cieczkę wyczekać z nią, tylko po to, żeby kilka razy z nią właśnie pójść do weterynarza na takie ważonko i odebranie smaczka, żeby ona poczuła, że tam nic złego jej się nie dzieje. Po tej drugiej cieczce ona pójdzie już na sterylizację. Ale właśnie, zadzwoniłam dzisiaj do pani weterynarz, czy można właśnie podejść z malutką, no i Pawcio pojechał właśnie z Poziomcią do Złotoryi i weszli sobie na smaczka. No i teraz razem z wami dowiem się, co tam się w ogóle działo u tego weterynarza i jak to przebiegło.
A więc tak, byliśmy u weterynarza i tak jak sobie zaplanowaliśmy wcześniej, że zaparkowaliśmy samochód w innym zupełnie miejscu, nie w tym <laughs> miejscu co zawsze, bo ona już po prostu to pamięta. Co, zaparkowaliśmy, wyszliśmy, poszliśmy do... Przed samą Boli Łapką już po prostu przy tych schodkach czuła coś po prostu i nagle tak w krzaki po prostu się <laughs> naprężyła, po prostu chciała uciekać, ale powolutku, powolutku gdzieś tam ją ten... No i co, weszliśmy do tego...
Ale na smaczka ją wprowadziłeś?
Nie, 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 on w ogóle nie reagowała na smaczka, nie chciała smaczka, chciała stamtąd po prostu uciekać. Ale jak już weszła, drzwi się zamknęły, bo jakiś... A, pani wychodziła z pieskiem i my wtedy weszliśmy, usiedliśmy, Ktoś był jakiś inny jeszcze pacjent, inny piesek. I co, my jeszcze w poczekalni byliśmy na szczęście sami, bo mówię, kurczę, byłem przed czasem, tak.
A w poczekalni usiedliście. No, no, no. Najgorzej jakby kot był jeszcze.
Koty były, ale na zabiegowym tam gdzieś tam, ale no po prostu, no trzęsła się po prostu jak galaretka.
Aha, okej.
Bałem się po prostu, bo mówię, tak, nie wiadomo czy ją głaskać, bo wtedy pogłębiam to wszystko.
No. Pogłębiasz i...
No ale mieliśmy czas, także wszedłem z nią do toalety, żeby pooglądać to całe miejsce i w toalecie już może mniej tych zapachów takich.
Mhm. Aha.
Później wyszedłem, no i pan przyszedł właśnie w międzyczasie jakiś po prostu, bo jak od słowa do słowa z tym panem, no to pan akurat ma dziecko pięcioletnie w szpitalu, coś tam, coś tam właśnie, że często tak choruje, że ma słabą odporność, ale że zastanawia się nad zakupem pieska w takiej okazyjnej cenie gdzieś tam bulldoga, nie francuskiego, tylko jakiegoś jeszcze innego bulldoga właśnie, ale ma
Mhm. Mhm. Chip.
zaszyty tyłek, coś takiego, odbyt zaszyty i coś tam i on chciał się dowiedzieć po prostu, że jest bardzo dobra cena, no ale ten piesek jest jakby taki chorowity, czy chory właśnie, mówię właśnie, że to takie no mieszanki, żeby się dowiedział, no i on właśnie się miał zamiar dowiedzieć i poziomka w tym czasie, jak sobie siedziała przy nas, no tak troszeczkę, bo on sam zauważył, że się trzęsła i później po chwili, jak już rozmawialiśmy, to ona po prostu jakby zeszła z niej napięcie, no ale jak już do zabiegowego, no to tak kurczę, tak niziutko po prostu jakby warowała cały czas.
Ojej. No. No, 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 no. Mhm. Okej. Znowu.
No i pani na kolanka do niej, poziomka chodź, bawić się chciała. Ja tutaj też kucnąłem, że wszyscy byliśmy niziutko, ona tak po prostu...
Co ty mówisz?
No, że naprawdę emocje takie, no ale no ponoć tak jak ona sama zauważyła, że było lepiej jak ostatnio na pewno.
Aha.
No i zapytałem o te łóżka, no to zobaczyła te łóżka, no to od razu.
No, no dobra, ale czekaj, no bo weszła i jak rozbrykała się trochę, czy nie?
Nie, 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 nie.
Co ty mówisz?
Była taka po prostu, no nie była taka chyba kiedyś po prostu, było troszeczkę lepiej, ale no było widać, że jest po prostu <laughs> zestresowana tym wszystkim.
Mhm.
No.
A stawała na stole, czy nie?
Docelowo tak.
Tak.
Mhm.
I co robiły jej panie?
Zajrzała w uszy, bo mówię, że się bardzo dużo drapie i mówię, że skończył nam się ten preparat, pokazałem, który preparat.
Mhm.
Ona mówi, że nie ma tego samego, ale ma podobny właśnie, ale chyba docelowo znalazła ten sam właśnie na grzyby.
Aha.
Ale jeszcze wzięła taką maść w małej fiolce, na tydzień czasu to starcza i ona to po prostu wcisnęła jej w łóżka do środka, bo też zobaczyła, że ma podrażnione od środka, także mówi, że to będzie taka ulga dla niej na pewno.
Aha. A, okej.
No i co, no ale też jak ona sama chciała to zrobić z tą swoją pomocą, no to kurczę, ona tam ten, no ale ja ją złapałem, cyk, za pyszczek i po prostu bezproblemowo, nawet się nie trzęsła.
Mhm. Mhm.
Także dała sobie to zaaplikować w oba uszka, taki żel.
Okej.
No ale mówi, że to trawy, grzyby właśnie, to wszystko na trawach, że to takie są mocne alergeny, że ten piesek właśnie będzie miał, może mieć problemy.
Okej. Mhm.
No a tamtym to mówi, że psikać po prostu na te grzybki też bezpośrednio nawet, jak sobie pozwala, że lepiej jest.
No to sobie nie pozwala przecież.
No ale ze smaczkiem, z kiełbaską nie pozwoli sobie?
No nie wiem. Pozwolisz sobie?
Pozwoli. No zobacz, ulgę ma.
No.
No ale właśnie i też wywnioskowałem coś takiego, że Niekoniecznie trzeba tam do niej wchodzić, się umawiać i ona też tak powiedziała właśnie, żeby na przykład przyjść na te schodki do poczekalni, wejść i wyjść, jak będziemy gdzieś w pobliżu.
Kochana moja. A.
Że to wystarczy, bo ona już będzie to czuła, że przychodzimy i nie dzieje się nic złego.
Okej. Ej, no to fajnie, to możemy zajeżdżać sobie tam częściej po prostu.
Częściej. Tak, nie musimy, tak, dzwonić i nic, tak.
Sami, nie musimy tam ingerować.
Ale przed tą godziną końcową najlepiej też, ale ogólnie no wejdziesz, będzie ktoś, no to zakręcisz i wyjdziesz.
No, no, no. A ważyła ją pani?
Ważyła i nie wiem, czy nie wpisała do książeczki. Ogólnie byłem jeszcze na zakupach, tak.
No, ale pokaż książeczkę najpierw. Zamknijmy temat pieska.
Książę. Zamknijmy temat pieska, proszę. Czekaj, pamiętasz, co było wpisane, a co nie było, ale na pewno... Proszę bardzo.
No ale tu nie ma wagi. Ty nie pamiętasz?
Nie.
Mhm.
Nie pamiętam, ale wiem, że jest szczuplutka, jest odżywiona.
Tak.
I zamknijmy temat pieska. Piesek jest zdrowy.
Tak, a teraz papier toaletowy.
Zakupy. Dwie rolki w promocji, także przy zakupie dwóch paczek.
Tak. Dobrze.
Także jedna jeszcze jest tutaj, no jeszcze dla poziomeczki.
A, to jest, ale to od nich, tak?
Tak, ale wydaje mi się, że w sklepie normalnie kosztuje 20 chyba 6.
Okej.
Chyba, nie chcę skłamać.
No, a na internecie pewnie jeszcze taniej. No ale dobra, no ważne, że już jest.
I oczywiście poziomka musiała odpocząć sobie w samochodzie, a ja poszedłem do lumpeksu jeszcze z Złotoryi.
Tak.
Może to wysypię, pozwól.
No.
Pozwól, że wysypię tak szybko. To nie były jakieś tam po prostu może...
Super, dzielny pacjent, tak?
To nie było. Tam, taram, tam, tam.
O, ładna, ładna, no.
Sam bym chodził.
Musisz troszkę odsunąć, bo to będzie za ten.
Tak? Pumka.
No, ładne, ładne.
Zamki, wszystko sprawne, niepoplamiona, bez żadnych dziur, plam.
Link do Vinted pod filmem.
Mhm. I jest znaczek Audicy, ale to takie z klasą, wydaje mi się, że nie jest jakieś takie przesadzone.
Mhm. Ja myślę, że są, wiesz, tacy, co lubią takie, wiesz.
Że właśnie nawet tak, ale ogólnie przód ma piękny i bez plam, także dlatego się na to skusiłem.
Mhm.
I krótki rękawek. Krótki rękawek, ale to jest taka sportowa i to jest Jack Wolfskin, tak?
O Jezu, nienawidzę takich koszul, ja pitole. A, Jack.
Także na guziczki, krótki rękawek, sportowa.
No ładna, ładna. No jak ktoś lubi, to spoko, ale no ja nienawidzę koszul z krótkim.
Mhm. Ale wiem, że mi to schodziło, że to naprawdę jest gatunkowo dobre do trekkingu, do chodzenia właśnie po górach, jakichś spacerków. Fajnie wygląda właśnie w krótkie spodenki wrzucona.
Mhm.
A tutaj mamy co? Standard oczywiście z moich zakupów, tak.
Super dri.
Do odkulkowania troszeczkę na pewno napis jest, ale też nie ma żadnych plam.
Aha, no.
I jest gruba, gruba, mocne, solidne ściągacze.
No, też ładna. Mhm. To pokaż jeszcze te trzy rzeczy, co we wcześniejszym.
Także super to. Ale czekaj, jeszcze tu.
A jeszcze...
Pani chciała mi to zabrać.
Biłeś się, ale fajna, bardzo ładna.
No, taka, nie wiem jaki to jest kolor.
No taka mięta.
Ale Adidasek cieniutki i też właśnie, bo ona mówi, że ona do sanatorium. Kurczę, przebiera, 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 przebiera i ona mnie złapała po jakimś czasie, mówi do mojego koszyka, mówi, że tam na dole taką bluzę ja mam i ona by pytała się, żebym odstąpił.
No bez kitu, ty!
Mówię, wie pani co, no. No kurczę, nie po to przyszedłem, żeby...
No bez kitu, no to tak wiesz.
Ale ona chodziła, szukała, ale jak zobaczyła, że ja wziąłem tą bluzę, no to ona tą bluzę też nagle po jakimś czasie dopiero. No i tak mi trochę głupio było, ale mówię, no kurczę, ja tam przychodzę, żeby wyrwać coś, a nie żeby po prostu podarowywać.
Mhm. Tak.
A ona ma czas, mogła być wcześniej, jest od 9, ja byłem o Po 12, nie, o 12 dziś byłem w tym lupie.
No. Aha.
A to jeszcze z porannego, pierwszy dzień dostawy.
Tak, bardzo fajna jest ta bluza, no.
Bardzo ładna najeczka, zameczek ze znaczkiem, ściągacze, na rękawie też znaczek.
Tak.
I jest kolor niewypłowiały, a najgorzej, że ja zawsze mam...
Tak, to jest taka typowa czerń. Ciężko to jest pokazać na zdjęciu, nie?
Tak, ja zawsze mam problem z czarnymi ciuchami.
Ale tu na nagraniu widzę, że ładnie jest.
Tak? No, a widzisz, a tak to jest problem właśnie z odwzorowaniem tego koloru.
Tu Polarex.
I tutaj taki misio polarek właśnie też jakiś tam dosyć markowy.
Mhm.
Ale nie jest może tak znany, ale jest solidnie wykonany.
Ładny.
Zamki, kieszonki.
Szkoda, że mały jest.
Mały. Z tyłu ma jakiś emblemacik.
Mhm.
No ale misio taki przyjemny w dotyku.
Tak, no.
Od środka też.
Tak, no.
Dobra, szybciutko, co jeszcze?
I ostatnia?
I ostatnia to jest kurteczka McKinley. Taka wiatrówka, deszczówka.
No, ona jest piękna i ja właśnie ją mierzyłam, to na górze w ramionach wszystko pięknie, rękawy przepięknie, ale przez to, że mam szerokie biodra, no to mogę się w dupę pocałować co najwyżej. I ona jest fajna, bo z przodu jest, widzę, że krótsza, a z tyłu jest dłuższa. I to fajnie tak dupkę, wiesz, by okrywało. No i co? I dupa. No przepiękna jest.
Mhm. Ma kieszonki, zamki,
I jeszcze jest niebieska, mi by tak pasowała.
pod szyję jest tujeczka.
O, i ten kaptur ze ściągaczem, że nie ma, że wiesz, idziesz i wieje ci wiatr i jednocześnie spada ci kaptur.
Tak.
Nie no, piękna jest, może ja schudnę.
Ściągacze w rękawach. No ale to przecież sama wam powiedziałeś, że to nie chodzi o chudnięcie, tylko o bioderka. Zamek jest sprawny, jest dużo, jest podszeweczka, także no solidna.
No.
I wiem, że one też fajnie idą, no bo lekka, można ją po prostu cyk, cyk, cyk do plecaczka i jest gdzieś tam w rezerwie.
Tak, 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 no. Dokładnie. My mamy fazę na kukurydzę i teraz każdy nasz obiad dosłownie wygląda tak, że jemy kukurydzę. Ja już jestem po pracy ulizana <laughs> jak nie wiem co, ale idę biegać. Słuchajcie, wy o tym nie wiecie, bo ja w zasadzie o tym nawet nie wspominam, że ogólnie można powiedzieć, że regularnie biegam. Przynajmniej raz w tygodniu ten bieg jest. Dzisiaj idę sama, ponieważ wróciliśmy ze spacerku z poziomcią i Pawcio powiedział, że on nie chce iść, że robi sobie pompki, teraz będzie jadł kolację, więc jakby no, rozjeżdżamy się tego wieczora trochę, chociaż spotykamy się na wspólnym paradajsie oczywiście. Ale tak właśnie chciałam wam pokazać, co mam na sobie. To jest bluza, w ogóle połowa rzeczy, którą tu mam, to jest z lumpeksu wyhaczone przez Pawcia. Między innymi ta bluza z Adidasa, rewelacyjna ona jest, bo ona jest tutaj elastyczna. I wiecie, no tak jak dzisiaj Pawcio przyniósł kurtkę piękną, tą niebieską, taką przeciwdeszczówkę, no to ja jej nie będę mogła nosić, no bo tutaj w biodrach się nie dopnę, pomimo tego, że tutaj na górze wszystko leży pięknie. I tutaj mam jeszcze taką kurtkę, przeciwdeszczówkę, wezmę ją sobie, ponieważ raz, że ona mi da troszeczkę więcej ciepła, a dwa, może też padać, bo dzisiaj jest taka właśnie pogoda, że przez 70% dnia właśnie pada, więc zakładam ją sobie. I jeszcze Wam pokażę jedną rzecz. Jak byłam ostatnio w Actionie, to kupiłam sobie taką jakby nerkę, coś w tym stylu. I to jest na taki zatrzask, ale taki, którego ja jeszcze nigdy nie widziałam. O, taki króciutki. Ciekawa jestem, jak to będzie się ogólnie trzymało. Zapowiada się dobrze, bo ciężko jest to potem, wiecie, rozmontować. Odepnę sobie właśnie tę metkę i od razu już się tutaj z wami ubiorę. A to, słuchajcie, w Actionie kosztowało, żeby was nie skłamać, ale chyba 8 zł. Więc zobaczymy w ogóle, jaka będzie tego żywotność. A biorę ze sobą telefon, no bo wiadomo, będę sama. Chociaż biorę poziomkę też ze sobą. Ale wiadomo, że no Pawcio chce wiedzieć, czy z nami jest wszystko ok. To jest zrozumiałe. A ta kurtka, słuchajcie, wygląda tak. Zajebista, co? I tutaj ma jeszcze na dole sznureczki, takie, że można sobie to ściągnąć tutaj. I popatrzcie, taką stylówę się mam. No i moje hoki do biegania, te takie pomarańczowo-żółte sobie wezmę. Tu mogę sobie zapiąć to. Wezmę też słuchawki, będę sobie słuchała muzykę, opaskę i lecę. I nie chcąc być gołosłowna, nagrywam się, jestem po bieganiu. Zresztą to chyba widać po mojej twarzy. A zajechałam teraz pod Auchan, bo mam paczkę do nadania. Pawcio dał mi znać, że właśnie coś się sprzedało na Vinted, zapakował paczkę. No i ja przyjechałam do paczkomatu, więc idę wrzucić i wracam do domu, bo będziemy oglądać Paradise'a. Więc mam tak naprawdę jeszcze dwa punkty do odhaczenia dzisiejszego dnia. Oprócz tej paczki, kąpiel, Paradise, koniec dnia.